Dzisiaj chciałbym e, zrobić z zabawki, z zabawki ruraka, który jest e, bez skręcanych osi, nienapędzany. Chciałbym przerobić na model R C i to nadwozie, to nadwozie zabawkowe zamontować na nadwoziu, który ma silnik i jest wyposażony w moduł R C i, i dobre koła, mocny silnik. Z napędem naprzód. Chciałem zobaczyć, jak to się będzie zachowywać, więc złączę te dwa modele. No, zobaczymy, co z tego wyniknie. To nie powinno zająć długo. Z tego modelu jeszcze będę zabierał tylny zderzak. To podwozie zostawię do kolejnych modeli. Rozstaw jest ten sam. Podwozie jest to samo. Podwozie jest uniwersalne, wielkości W P L jeden szesnaście. Dowolnie można sobie modyfikować. Widzicie, jak to szybko w sumie idzie. Nie ma z tym problemu. Jedna śrubka, chwila, moment i można wymienić podzespoły na inne. Jak coś się połamie, można szybko wydrukować. Specjalnie jest zrobione właśnie przejście na te kable. Trochę będę musiał elektronikę inaczej umiejscowić, więc na razie odkleję to, co jest tutaj. Tutaj dodrukowałem specjalnie nowe komponenty, wnętrze pojazdu, aby zmieścić przewody, ewentualnie w niektórych modelach wystający silnik. Wydrukowany jest nowy element maski przedniej. Wygląda troszkę, troszkę ładniej, tak jakby tutaj z błotnikami. I tutaj umieściłem takie miejsce na elektronikę. Po założeniu elektroniki przy tej wysokości niestety tutaj potrzebne jest miejsce na, na radiatory i, i te elementy. Kowałem pojemnik na, na elektronikę do zamontowania, tak żeby nie latało to. A jeszcze tutaj taki mały element ze światłami. Przemyślałem, że zamontuję włącznik. Tu nawet zastosowałem po dwa rodzaje otworów, z tego względu, że w innym E S C jest na przykład inny rodzaj przełącznika, dlatego wydrukowałem możliwość tutaj dopasowania i rozwiercenia odpowiednich, odpowiednich śrub do, do odpowiedniego E S C. Przykręcamy tradycyjnie. O, teraz chyba lepiej. Oczywiście można tutaj zamontować dodatkowe elementy. No nie pomyślałem, bo, bo mam takowe. Tutaj eleganckie włączenie, wyłączenie. Silnik, bateria, elektronika. Wygląda to coraz lepiej. Nie, no okej, to będzie, będzie chyba dobre.